Witamy Państwa bardzo serdecznie. jedenasta kolejka piłkarskiej Ekstraklasy w Białymstoku. Jagiellonia Białystok, Korona Kielce. Grzegorz Pilat.
Jacek Dąbrowski.
Przed nami starcie żółto-czerwone derby. Tak się nazywają te mecze pomiędzy Jagiellonią a Koroną, a to dlatego, ponieważ oba kluby mają właśnie takie barwy, żółto-czerwone. dziewiętnasta minuta tego spotkania. Wynik to wciąż, przypomnijmy, zero do zera. Dobre, ładne, otwarte spotkanie. Grają zawodnicy Jagi. Dośrodkowanie! Ach, tam z prawej strony uderzał Czernych. Dobrze dośrodkowywał Nastić. Bojan Nastić z lewej strony dośrodkowanie. Na wprost bramki uderzał Czernych, ale zablokowana. Już teraz Pospisil. Co będzie robił? Pospisil z lewej strony. Uderzenie. Ach, niecelnie, niecelny ten strzał.
Teraz atakujemy prawą stroną boiska. Na narożniku jest Przykryl, będzie dośrodkowanie. Pokazuje się Gual. Gual jest na linii pola karnego. Piąty metr, strzela! Piłka odbita chyba tam od Balicia i od bramkarza. Jeszcze będzie rzut rożny. To była bardzo dobra sytuacja na zdobycie bramki. No i mamy szansę wyjścia. Lewicki przedostaje się. Będziemy wyprowadzać kontrę. Faulowany jest nasz zawodnik. Sędzia pokazuje. Gramy dalej. No i teraz świetna sytuacja.
O!
Imaz sam na sam z bramkarzem. Strzela! Za lekko. Co za strzał. Był już w polu karnym. No wystarczyło huknąć gdzieś tam po rogu. Piłkę po ziemi posłać. On po prostu oddał mu. Próbował jakoś technicznie położyć go, czy, czy piłkę pod poprzeczkę posłać.
Ja...
To była doskonała sytuacja. To była najlepsza sytuacja w tym meczu. No i niewykorzystana niestety.
Jeżeli ktoś z Państwa dawno nie słuchał relacji Jagiellonii Białystok na antenie Polskiego Radia Białystok, to może się zdziwić, no gdzie jest Jerzy Kułakowski? To my tylko przypominamy, że Jerzy studiuje bardzo pilnie, uczy się w Pradze.
Młody chłopak.
Młody chłopak, przecież ambitny student, także serdecznie pana Jureczka pozdrawiamy i czekamy.
Słucha nas na pewno.
Tak, na pewno, a poza tym chcemy Państwa uspokoić. Jurek będzie komentował mecze wyjazdowe Jagiellonii Białystok, wszystkie w październiku, także czekamy na Jurka. Jureczku, mam nadzieję, że zeszyty już uzupełnione, wszystko jest w porządku, notatki skserowane, dobrej nauki. A my wracamy na stadion miejski w Białymstoku. Co będzie? Gual się przewracał, mówi do sędziego Frankowskiego, sugeruje, że był faulowany przez Petrowa, ale ostatecznie nic z tego, piłka na aucie i już teraz z autu daleko Czernych do Guala. Gual, obok niego dwóch obrońców, Gual z lewej strony wpada w pole karne, czy był faulowany? Nie, Gual dalej ograł, Gual do środka Czernyka, Boże! Jak tego nie strzelił Czernych! Jest! Jest z prawej strony jeszcze! Przykryl! Jest! Mamy bramkę w trzydziestej pierwszej minucie spotkania! Przykryl na jeden do zera i jest zamieszanie, i jest teraz jakaś walka na boisku, co się dzieje? Tam jakaś przypychanka w polu karnym Korony. Bartosz Frankowski rozdziela, wyskoczyła cała Korona ze swojej ławki.
Jeszcze takie solowe pojedynki gdzieś tutaj się odbywają. No właśnie, to trochę mąci radość z tego gola. Czy będą wątpliwości co do tej bramki? Nie wiem, mam nadzieję, że nie. A z czego wynikły te, no tutaj ten konflikt? Tak naprawdę trudno nam było zauważyć, bo y, przyjrzeliśmy się bramce, przeżywaliśmy, a gdzie nastąpiło zarzewie konfliktu między zawodnikami?
I dalej mamy jakieś dziwne zamieszanie. Co tu się wyprawia?
Co tu się, co tu się dzieje?
Oj, będzie sytuacja sam na sam, oddajemy bramkę, ale numer, ale numer.
Oddajemy bramkę. Jeden do jednego, całą...
Macie sobie, macie sobie.
Ale...
Dobrze, no i fair play jakieś tu widzę, ależ gest.
Nieprawdopodobne, ja nie wiem, ale dlaczego to się tak...
Czegoś takiego to nie widzieliśmy.
Dlaczego tak się tutaj porobiło? Dlaczego? Skąd to się wzięło? Gramy dalej.
Ale jakbyśmy, jakbyśmy mogli to komentować. Broń, broń, ale widzimy, że tu nie ma co bronić, bo już to chyba była dogadana sytuacja, więc no mus, musieli piłkarze Jagiellonii przyznać chyba rację rywalom, że było coś nie tak przy zdobytym golu. Chyba to y, przyznali się, że, że, że było jakieś zagranie nie fair, że ta bramka została...
Ale Jacek, widziałeś coś, żeby było coś nie w porządku?
No ja nie widziałem, ale najwyraźniej gdzieś coś musiało tam zaiskrzyć, skoro cała drużyna na to przystała.
No proszę cię.
Chyba coś, Grzesiek, masz już jakąś sytuację wyjaśnioną, czyżby?
Tak, a chodziło dokładnie o to, że w sytuacji, w której piłkarze Korony Kielce wybili piłkę na aut, jeden z piłkarzy leżał na boisku, a wtedy Jagiellończycy szybko rozpoczynając, wyprowadzili akcję i strzelili bramkę. No i dlatego właśnie stało się tak, a nie inaczej, że potem Jagiellończycy po strzeleniu tej bramki oddali bramkę na jeden do jednego i tak dlatego właśnie mamy taki, a nie inny wynik w trzydziestej dziewiątej minucie spotkania. Wybiega Alomerović nogą na aut. Alomerović wybił piłkę, podbiegł do chłopca, który podawał piłki, wziął od niego piłkę, wyrzucił ją na plac gry, żeby Korona nie mogła szybko rozpocząć. Szybko stamtąd uciekł, ale dogonił go sędzia Bartosz Frankowski i pokazał mu żółtą kartkę. Oj, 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 mamy V A R.
A tymczasem, a tymczasem może pachnie rzutem karnym, pachnie rzutem karnym, proszę Państwa, ponieważ przy tym strzale najprawdopodobniej było odbicie ręką, już tutaj analizują.
Mamy V A R. Mamy, tak, mamy V A R.
Ja nie dotknąłem, ja na pewno nie, tu już widać te gesty. Ręka była przy ciele, pokazuje, zaraz, kto to, dziewięćdziesiątka, Kiryło Petrow. To najprawdopodobniej piłka w niego uderzyła, właśnie, czy w rękę, czy nie. Sędzia będzie teraz analizował.
Patrzymy.
Biegnie szybkim tempem, zbliża się do środka, pokazuje i co?
Uwaga.
Karny.
Karny!
No to proszę Państwa, będą emocje. Gual, jednak on, jednak on chyba będzie wykonawcą rzutu karnego, bo wziął piłkę i ustawia na jedenastym metrze. Gual czeka, już drobne kroczki. Ruszył! Gual! Gol!
Tak!
I mamy bramkę dwa do jednego dla białostockiej Jagiellonii. Jest piłka w górze, dośrodkowana. Pięknie, główką. Była chyba ręka.
No i co teraz ręka?
Powinien być rzut karny, tak jest.
Karny!
Będziemy mieli kolejny rzut karny. Była ręka, jeszcze żółta kartka.
Podgórski, z szóstką Podgórski, kartka żółta za zagranie piłki ręką we własnym polu karnym.
Czernych bierze się za wykonanie rzutu karnego. No nie wiem, dlaczego nie chce dać Gualowi, skoro raz już mu się udało. Grzesiu, przygotuj się na głośny gol. Dobrze? Ja wierzę w to, ja wierzę, ja wierzę w to, ale Czernych ruszył, strzela!
Dobra, ja jestem gotowy. Czernych, przełamanie, on musi. Strzelaj!
Gol!
Tak!
Mamy to! trzy jeden!
Brawo, Fiedzia!
Środek bramki, bramkarz wyskoczył w prawą stronę, a Fiodor Czernych pewnie w środek bramki pod poprzeczkę i strzela trzecią bramkę dla białostockiej Jagiellonii.
I już teraz sam w środeczku Romańczuk na prawo do Przykrila. Wychodzimy z kontratakiem. Przykril biegnie z prawej strony. Jeszcze Przykril do środka. Będzie Fiodor Czernych, strzela, mamoniu! Ach, jaka to była dobra sytuacja. Miał przed sobą praktycznie tylko jednego obrońcę i tylko bramkarza. I w takiej sytuacji niestety Fiodor Czernych przestrzelił.
Rozpędzają się gracze Jagiellonii. Już zagranie do Guala. Gual jest przed polem karnym, wbiega w pole karne, troszeczkę faulowany, chyba była kolejna ręka, ale Gual przy piłce, pusta bramka, gol!
Ręka!
Jesus Imaz, gol!
Geza!
Gol, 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 gol! Mamy to!
Cztery!
cztery do jednego!
Cztery do jednego. Ostatnio Stal Mielec przyjechała, dostała czwórkę, tylko tam było do zera. Dzisiaj przyjeżdża Korona Kielce i w Białymstoku dostaje czwórkę, tyle że do jednego. I to się staje faktem. Jagiellonia Białystok wygrywa z Koroną Kielce, bo przed chwilą zabrzmiał ostatni gwizdek sędziego Bartosza Frankowskiego.
Wygrywamy cztery do jednego. Taka mała refleksja na zakończenie. Fajnie było tu po sześciu latach. Wracam przed mikrofon Polskiego Radia Białystok, aby ogłosić zwycięstwo Jagiellonii.
Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za uwagę. Dziękuję Państwu ze Stadionu Miejskiego w Białymstoku. Grzeg i Grzegorz Pilat.
Jacek Dąbrowski.
Kłaniamy się. Do usłyszenia w następnym domowym spotkaniu Jagiellonii.